Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ta studniówka. Ciekawe. Zajmijmy się tutaj tak na 100% Mają. O, weźmy jej tutaj. Użyj płynu do twarzy, odśwież się, takie wiecie. O, takie. Co ty tam pijesz? Jeju, Jasyr, coś ty znowu zrobił. Chodź tu, umyj też psa. Oczywiście. No i co? Co z tym pisełem? Jezu, mam nadzieję... Aha, nie można tu z nim wejść. Boże. Mam nadzieję, że on nie ma znowu pcheł, że trzeba z nim do tego iść, do weterynarza. Dobra. Nie, czekajcie, tu mamy grzyby. Kwiat lewiej paszczy. O, połaziłabym sobie trochę tutaj po okolicy, zanim pójdziemy na tą studniówkę. Połaziłabym sobie tutaj po okolicy i pozbierała te różne rzeczy. O, jakieś żaby tutaj. Jeszcze było coś kop. Nie ma tego. Szukaj żab. Okej, tu jest, o. Kop. Ona jest zdenerwowana, ale nie wiem, dlaczego się tak dzieje. W ogóle tutaj pokażę Wam. Miałam taką interakcję, żeby Adam się zapytał Marii, co się stało. I ona odpowiedziała tak: szkoda, że musisz o to pytać. Można by powiedzieć, że czuję lekką urazę. I miałam takie, co? Co się stało? No i potem miałam chyba interakcję Marii do Adama, przeproś. Niby go przeprosiła, ale jeszcze bardziej jakby była na niego zdenerwowana. I nie mam pojęcia, co on zrobił, bo nawet jej nie zdradził ani nic. Więc nie wiem, nie ogarniam bab i jest mi strasznie przykro. Nie wiem, co tutaj się takie ten... Tu można sobie wchodzić? Co wy gadacie? Lewiej paszczy. Ryzantemy. Ja sobie mogę normalnie wejść tutaj i... No, pewnie mi te jabłka nie urosną w tej małej doniczce, jak tak teraz patrzę. Tutaj mam grzyby, ale one są... No nic z tego nie będę miała, prawda? Czyli to taki ogródek, do którego sobie Taki sad jakby, do którego sobie można wejść. O, tutaj będą te skamieniałości. Dobra, chodź tu. Przyspieszymy ci trochę. Jakieś rosnące dzwonki tu. To są znowu grzyby. No i chyba wszystko. Tak, przeszliśmy naokoło tutaj. Tu jest jeszcze jakieś takie drzewo, ale dobra. O, nie lubi <laughs> gry wideo. Jezu, ona nic nie lubi. Naprawdę to jest taki człowiek denerwujący, że to hit. Nic nie lubi. Kapsuła czasu, dobra. Chodź tu, bo ty zaraz będziesz szła na tą studniówkę. Nie, po co? Klaudia Wojewoda to nie jest koleżanka Majki. Aha, nie ma resztek. Tak, Maria miała też zmienić pracę, także może to przez tą pracę może być tak, że ona, wiecie, jest taka strasznie też zdenerwowana, bo jak czasami mnie moja praca wkurzy, to też na swojego chłopa burczę. Zostaw to. <laughs> Weź tu gotuj. Coś tak mało masz tych, masz niby szósty poziom gotowania, a tak jakoś mało tych posiłków możesz tutaj <laughs> przygotować. Dobra. Zdrzemnij się jeszcze. Nie pij tej herbaty. Tak, oni na randkę pójdą, także nic się nie bójcie tutaj. A czy Maja musi się pytać? O, pomóż naprawić złe relacje. <gasps> Co wy gadacie? Pokaż, może się uda też coś tutaj wskórać, prawda? Hej Maja, planujemy małe spotkanko przed balem. Nie, ale pójdziemy na afterek. Także dzisiaj jest ten bal, spoko. No i co, uda wam się jakoś to... Nie wiadomo. O, właśnie pracujemy nad naszymi relacjami, tak więc dzięki za pomoc. No ciekawe, jak ona wiecznie na ciebie burczy, człowieku. No tak, popracujemy, pójdziemy, tak, pójdziemy na tą randkę, nic się nie stresujcie, nic tutaj nie rób.
Tak, niech się Majka zdrzemnie przed tą właśnie imprezą. Nie mam pojęcia, o której się ona zaczyna, prawda? Weź może przebierz Sima. Znaczy się zmień strój, o. Na elegancki. Aha, ty masz taką sukienkę tutaj. No dobra, to się tak ubierz, bo idziesz po przyjacielsku, to nie musisz jakoś super wyglądać, prawda? No nie! <laughs> Nie wierzę. Albo dobra, jak już tu, to możemy jej zmienić tą sukienkę, co ma na wieczorowych. Ona ma trądzik też. Ale spoko. Nie przeszkadza mi to. Strój oficjalny. Wow. Dalej, dalej. Jakąś taką dłuższa kiecka by się przydała. Uuu. No ładnie to wygląda. Ale później będzie afterek, więc wiecie, no... Czekajcie, jeszcze coś może się tu wykmini fajnego. O, to też jest ładna. Co, nie będzie nic wylosowane, fajne, kurcze, pieczone. Wiecie, o co mi chodzi? Zaraz wam powiem, jeżeli to znajdę. To powiem wam, o co mi chodzi. O coś takiego na przykład. Albo jeszcze była taka inna kiecka. O, albo coś takiego. No, to mogłaby być. Bo jeszcze jest <laughs> taka kiecałka. Nie, nie ma jej tutaj. Naprawdę jej tu nie ma? Też taka ala brokatowa. No ale dobra, weźmy jej taką może... Taką? Pasuje jej do karnacji. Dobra. <laughs> Nie chciałam tutaj przychodzić, bo to po prostu tak długo trwa to ładowanie, że tragedia. Co tutaj?
Okej, czekajcie, Maja. Maja, zmień strój teraz. O, już się już tutaj przygotuj. No ta fryzura taka trochę jest. Ale powiem wam szczerze, że ja pracując w handlu w sklepie, to nasza regionalna jak przyjeżdża na jakieś okazje, ubiera się, wiecie, tak... Kierownik regionalny, regionu, nie? Sklepów na regionie ogólnie kierownik. To ona też ma takiego kitka. I też na imprezie integracyjnej też była w takim kitku, więc niechlujnym kitku, że tak powiem. Także dba o swój wizerunek, ale o resztę już niezbyt. No i co, weź się jeszcze zdrzemnij, bo ty po prostu padniesz na tej imprezie, jeszcze after jest. Już nie wiem, o której się zaczyna ta studniówka. Nie wiem, czy to dzisiaj, czy mi się coś popierdzieliło. Oho. Nie. Super. <laughs> No, czekamy, czekamy. O, jest. Tak, wybieramy się na bal. Dobra, dzisiaj, Jezus Maria. Okej, i wybieramy się na afterek też oczywiście z Dominikiem. Z Dominik to będzie może chłopak Mai. Postaramy się o to. <clears throat> Się napiję kawki tutaj. O, zobaczcie. No i na początku, ja pamiętam wtedy co mi brakło prądu i ten się nie nagrał, to trzeba najpierw tutaj, słuchajcie, zagłosować. Zagłosować na balowego błazna. Nie wiem, kto może nim zostać, tak szczerze wam powiem. Może on, bo wygląda tak trochę jak błazen? Amy Prescott jest, a tamtej nie ma. Jak tam to się nazywała? Nie pamiętam po prostu. I zagłosujemy na królowa... Kurde. Dobra, zagłosujmy na niego. Ja bym chciała zostać <laughs> królową balu, żeby Maja właśnie została. Ale nie wiem, czy się to uda. A może się tu zdrzemnąć też? I co, zagłosowała? Nie wiadomo. O, teraz będzie głosować. I zagłosuj na królową lub królowego. Króla. O, zagłosowała, dobra. Kurde, chciała się zdrzemnąć, a tu nie wolno. Zrób zdjęcie z... Zabawne zdjęcie. Oczywiście, że z Dominikiem. Dawaj. Gdzie ty jesteś?
Cieszę się, że nie znudziły cię jeszcze moje dowcipy o lamie. Mam wrażenie, że świetnie mnie rozumiesz. No, oni są sobie pisani, no. Co, tutaj jeszcze jest jakaś ścianka. W sumie fotkę z ręki z Dominikiem. Czy uciekł? O, jest ten. Zdrzemnij się. Może ci się uda. O, jest! Jezu, jak ona wygląda. Ale co oni tam? Makijażu żadnego nie nałożyła, ale w ogóle nie było... A nie wiem, to chyba toaletkę trzeba mieć, żeby sobie nałożyć makijaż. No trudno, ale mają zdjęcia razem ze studniówki, więc jest git. Ciekawe, czy uda ci się tutaj zasnąć. To udało się. O, zaczyna się ceremonia włączenia tytułów. Znaczy wręczenia. Dobra, chodź. Dacie radę. Uwaga, znamy już bożyszcze tegorocznego balu. Z przyjemnością ogłaszam następujące wyniki. Król balu Dominik. Błazen Filip. Brawo, niech wszyscy poświęcą kilka minut, żeby pogratulować zwycięzcom. Spoko. Pociesz po śmierci? Nie wiem, jak tutaj. On jest smutny. Dobra, chodź tu jeszcze raz, się zdrzemnij. I śpij w ogóle. Trudno, będzie ona spała na tej studniówce, ale jeszcze jest afterek, także jeszcze na to poczekamy. O, już się kończy. No, niepowodzenie, dobra. O, budowanie parceli? Aha, zmienili. Wpadasz na afterka? Tak, ze znajomymi, z Dominikiem oczywiście. Haha. Ale wcześniej jak grałam, to nie było tej imprezy przed studniówką, także no coś nowego. No my nie poszliśmy, no bo nie mieliśmy jak. Trzeba było trochę, wiecie, się ogarnąć przed tym. No ale na afterka oczywiście sobie pójdziemy. I afterek będzie gdzie? W? No dawaj szybciej. Bo ja już wiem. W wesołym miasteczku! Tak? Tak, jest tutaj wesołe miasteczko. Także tak. Nie ma się gdzie zdrzemnąć. <laughs> Tutaj co jest? Aha, też fotobudka. Naprawdę nie ma się gdzie zdrzemnąć? Tu są jakieś ławki. A jest, zdrzemnij się. Dobra, diabelski młyn może sobie odpuszczę, bo tu w sumie nic nie działo, ale tutaj były fajne interakcje. Więc się przejedziemy z Dominikiem w kolejce strachu. Jedźcie sobie.
Chodźcie, chodźcie. O, Maja nie chce tego przyznać, ale trochę się stresuje siedząc w wagoniku. Byle dźwięk i ruch sprawiają, że podskakuje na siedzeniu. Gdy coś nagle pojawia się obok Sima o imieniu Dominik, uruchamia się instynkt, a poziom adrenaliny skacze. Walczyć czy uciekać? A, to było też co innego, bo Maja jest ogólnie strachliwa, tak? I tam było coś innego, czy interakcja była, czy ona chce go postraszyć. Więc nie wiem, może uciec, no bo ona się boi, tak? Maja wyskakuje z wagonika. O nie, gubi się przez większość czasu, obmacuje ciemne ściany w poszukiwaniu drogi. W końcu udaje się znaleźć wyjście, przy którym czeka opuszczony Dominik. Maja czuje zmęczenie i zażenowanie, ponieważ Dominik bezlitośnie wypomina jej nieudaną próbę ucieczki. No dobra, to nie pykło, ale chodźmy teraz, tak, przejedź się w romantycznym nastroju. Tutaj Maja raczej nie będzie uciekać, tak? Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu. Ja wiem, że jesteś zmęczona. Proszę cię, nie marnuj tego, please. O dobra, jadą, więc nie musi być drugi raz. Najwyżej zaśnie. Wszystkie znaki na niebie pozwoliły Simsom i Maja zaprosić obiekt uczuć na przejażdżkę łódką miłości, gdzie początek miał każdy udany związek. To oświetlenie, ta muzyka, ten zakłopotany pracownik, który w rogu wymienia żarówkę. Wszystko, czego potrzebuje kiełkującej miłości. Nadeszła odpowiednia chwila. Czy Maja zrobi pierwszy krok i spróbuje poderwać współpasażera? A może wrzuci na luz i będzie się swobodnie. Dawaj, podrywaj go.
Maja dowiedziała się, jaką orientację miłosną ma Dominik. W łódce zakochanych znów wydarzył się cud. Dominik ewidentnie zrozumiał zamiary współtowarzyszki i przysunął się bliżej. Maja próbuje pohamować podekscytowanie i jak gdyby nigdy nic obejmuje go ramieniem. W takiej sytuacji naprawdę można popłynąć. Pracownik w rogu unosi kciuk w górę i kiwa głową na znak uznania. Po czym wkręca ostatnią żarówkę. Przed dwójką pasażerów maluje się świetlana przyszłość. Romans współuczestników przejażdżki. Pokażcie mi tutaj. No nie ma romansu. Ale tak, może on zostać chłopakiem. Dobra, chodź spać do domu. <laughs> Afterek zaliczony. Także spoko. A Maja no tutaj tragicznie wygląda, ale ja się zajmę nią, jak wrócimy, także to jest bez problemu, nie? Wróci do domu. Tak, tylko że w następnym odcinku zajmiemy się rodzicami, a ja tutaj tak, wiecie, prywatnie ogarnę tą Maję. No i potem ona będzie miała urodziny.
No i poprosimy tego Dominika też o chodzenie, tak? Także dobra, idź spać. Bo tutaj to jest najważniejsze, żebyś ty się wyspała. Pies będzie chodził brudny, no trudno. Także tak, spójrzmy jeszcze na kalendarz. Aha, niedziela, no dobra. No dzisiaj tego nie będę, znaczy teraz w tym momencie się z wami żegnam. No to nie mamy jednego takiego dnia, żeby się... No ale oni pójdą na cały dzień na randkę, więc weź tutaj możesz podać śniadanie, jakiś deser. Ty tu się możesz wykąpać. O, ogól się może. Może ona o to jest... Może ona o to jest wkurzona. No dziewczyny są różne, kobiety, nie? Jej trzeba też pracę zmienić. Więc w sumie może weźmiemy jej porzuć pracę, żeby ona już była, wiecie, w jakimś stopniu zadowolona, nie? Żeby ją to tak nie przytłaczało. Porzuć pracę. O, niech tak będzie. Na razie nie porzuci tą pracę. Będzie przynajmniej trochę szczęśliwsza. Tak, porzuć. Na razie nie będziemy jej nic szukać następnym razem, nie? Teraz jest pogodna i może uda się, wiecie, nie będzie ją tam praca dobijać. Może uda się jakoś, żeby ona miała te lepsze relacje z tym Adamem. No i tak, ty widzę, że tutaj po prostu cierpisz totalnie. Skorzystaj. Tutaj weź coś zjedz, tutaj śpi. Także tak, dobra, to ja kończę ten odcinek, za chwilę się teoretycznie widzimy, a normalnie to za tydzień? Tak, za tydzień. Także ten, czy ona w ogóle zrobiła tu coś? Nie ma żadnych resztek. Miałaś gotować, Maria, proszę cię. Podaj śniadanie. Dobra, no to do zobaczonka, trzymajcie się i paputki.